Czy wiesz, że 45% Polaków wciąż pozwala sobie na prezenty bez powodu, nawet mówiąc, że nie mają pieniędzy? Badania z 2024 roku ujawniają szokujący fakt. Ludzie kupują coraz więcej, a poczucie spokoju wciąż umyka. Istnieje zatem sekret, który ludzie w pokoju już odkryli, ale który większość z nas wciąż całkowicie ignoruje. Zanim przejdziemy dalej, zapisz się na kanał, włącz powiadomienia i zostaw łapkę w górę. Ta treść jest schronieniem, którego potrzebujesz przed lękiem niewystarczającego posiadania, a każdy subskrybent wzmacnia tę społeczność ludzi, którzy wybrali lekkość. Teraz przejdźmy od razu do sedna. Brutalna prawda. Już wszystko masz. Istnieje brutalna prawda, której nikt nie chce przyznać. Już wszystko masz. Tak, wszystko. Mówię, że w tej właśnie chwili posiadasz wszystko, czego potrzebujesz, aby dobrze żyć, czuć spokój, spać spokojnie. Ale jest z tym ogromny problem. Nasz umysł został wytrenowany, aby wierzyć w coś przeciwnego. Wychowaliśmy się w kulturze, która uczy nas, że szczęście to przyszłe osiągnięcie. Kiedy zarobię więcej, kiedy kupię tamto, ale potem osiągasz, kupujesz, masz i odkrywasz, że spokój nie przyszedł razem z tym, ponieważ spokoju nie można kupić. Spokój się rozpoznaje. Psalm 23. Pan jest moim pasterzem. Psalm 23, pierwszy werset, deklaruje z potężną prostotą. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Niczego mi nie braknie. Spójrz na tę pewność. To nie jest mglista nadzieja. To deklaracja wiary oparta na tym, kim jest Bóg. Jeśli Pan jest twoim pasterzem, brak jest iluzją. To kłamstwo, które sprzedała ci kultura konsumpcji. Ponieważ kiedy Bóg jest źródłem, już wszystko masz. W liście do Filipian 4, 12 i 13 Paweł pisze coś, co powinno być wyryte na czole każdego chrześcijanina. Wiem, jak żyć w niedostatku i wiem, jak żyć w obfitości. W każdym położeniu i we wszystkim nauczyłem się być syty i cierpieć głód, mieć dostatek i znosić niedostatek. Wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia. Zauważ, nie powiedział, że może wszystko, ponieważ wszystko miał. Powiedział, że może wszystko, ponieważ Chrystus był wystarczający. I to jest sekret. Paweł napisał to z więzienia, mówiąc: mam się dobrze, mam spokój, ponieważ Chrystus wystarcza. Jeśli Paweł zdołał mieć zadowolenie w więzieniu, dlaczego ja nie mogę go mieć w moim wygodnym domu? Ponieważ umieściłem swój spokój w niewłaściwym miejscu.
Ostrzeżenie Jezusa przed chciwością. Łukasz 12:15 ostrzega nas z całkowitą jasnością. Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo życie kogokolwiek nie polega na obfitości jego posiadłości. Jezus był bezpośredni. Nie powiedział, że posiadanie rzeczy jest złe. Powiedział, że myślenie, że życie polega na posiadaniu rzeczy, jest błędem. To pułapka. To kłamstwo, które kradnie twój spokój i trzyma cię w nieskończonym wyścigu po więcej, zawsze więcej. Badania pokazują, że przeciętny Polak wydaje 5200 zł rocznie na zakupy internetowe. W większości przypadków są to przedmioty, których osoba nawet nie pamięta 3 miesiące później. Dlatego nie chodzi o pieniądze. Chodzi o poszukiwanie czegoś do wypełnienia. A kiedy szukasz na zewnątrz tego, co istnieje tylko wewnątrz, gonisz za wiatrem. Ludzie w pokoju to nie ci, którzy mają więcej. To ci, którzy zrozumieli, że już mają wystarczająco. Obudzili się do duchowej rzeczywistości. Bóg już dał nam wszystko, czego potrzebujemy do życia i pobożności. Ale my upieramy się przy szukaniu na zewnątrz tego, co już zostało zasadzone wewnątrz. Księga Przysłów. Lepiej mało z Bogiem. Księga Przysłów 15:16 przynosi prawdę, która niepokoi współczesny świat. Lepsze jest niewiele z bojaźnią Pana, niż wielki skarb z niepokojem. Spójrz na to. Lepiej mieć mało z Bogiem, niż mieć dużo z lękiem. Ponieważ spokoju nie można kupić na raty. Spokój nie przychodzi z cashbackiem. Spokój nie dociera z darmową dostawą. Spokój pochodzi od Boga, a kiedy masz Boga, masz wszystko. Opowiem ci teraz coś, co widziałem. Bliska osoba, chrześcijanin, pracowity, była całkowicie wyczerpana. Powiedziała mi, jestem zmęczona gonieniem i nigdy nie osiąganiem. Wtedy zapytałem, gonieniem czego? Zatrzymała się i odpowiedziała, nie wiem. Wiesz, co odkryliśmy? Że goniła za uczuciem. Uczuciem, że pewnego dnia w końcu się zrelaksuje. Ale ten dzień nigdy nie nadchodził, ponieważ uzależniła spokój od zewnętrznego wydarzenia. Więcej pieniędzy, mniej rachunków, nowy samochód. Problem pojawia się, gdy trzymasz swoją duszę jako zakładnika tych osiągnięć. I wtedy zapytałem, gdybyś jutro miała to wszystko, byłabyś szczęśliwa? Powiedziała, prawdopodobnie nie, ponieważ wtedy chciałabym więcej. I to w tym momencie zrozumiała. Była w błędnym kole, które nigdy się nie kończy. Problem był w jej sercu, w pustce, którą próbowała wypełnić rzeczami. A pustki Boga nie można wypełnić niczym z tego świata. Pułapka pragnienia bycia bogatym. Pierwszy list do Tymoteusza 6:9 ostrzega z całkowitą powagą. Ci, którzy chcą być bogaci, wpadają w pokuszenie i sidła i w wiele głupich i szkodliwych pożądań. Zauważ, nie chodzi o posiadanie pieniędzy. Chodzi o chcenie być bogatym. Chodzi o nadmierne pragnienie. Chodzi o umieszczenie serca w gromadzeniu.
A kiedy to robisz, wpadasz w pułapkę. Pułapkę, która wydaje się wolnością, ale która w rzeczywistości jest niewolą. Zaczęła robić rzeczy inaczej. Zaczęła dziękować za to, co miała. Zaczęła puszczać. Zaczęła ufać, że Bóg był wystarczający. I wiesz, co się stało? Jej życie niewiele się zmieniło na zewnątrz, ale wewnątrz wszystko się zmieniło. Znalazła spokój, ponieważ przestała myśleć, że musi wszystko zdobyć. W księdze Koheleta 5:10 jest napisane: kto kocha pieniądze, nigdy się nimi nie nasyci. Nie chodzi o posiadanie lub nieposiadanie, chodzi o miłość. Kiedy kochasz to, czego nie masz, żyjesz w pragnieniu, którego nic nie zaspokoi. Kupujesz, aby poczuć się dobrze. Dobre samopoczucie trwa 3 dni. Rachunek trwa 3 miesiące. I kupujesz znowu, myśląc, że tym razem będzie inaczej. Nie będzie. Ponieważ próbujesz wypełnić rzeczami pustkę, którą wypełnia tylko Bóg. Konsumpcja stała się naszą tożsamością. Według badań 41% Polaków kojarzy świadomą konsumpcję z unikaniem marnotrawstwa. Ale 96% przyznaje, że ma trudności z przyjęciem tych praktyk. Wiemy, co robić, ale nie robimy tego, ponieważ konsumpcja stała się tożsamością. Kupujemy status i walidację. A to jest zaprzeczeniem naszej tożsamości w Chrystusie. Badania pokazują, że w 2024 roku handel elektroniczny w Polsce osiągnął 200 miliardów złotych. I wiesz, co rośnie najbardziej? Zakupy impulsywne. Pojawiło się na feedzie, miało zniżkę i gotowe, kupiłeś. Potem przychodzi do domu, czujesz ten mały smak nowości przez pół godziny, a potem nic. Życie jest takie samo, ale rachunek wzrósł. Ewangelia Mateusza 6, 19-21 uczy nas: nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą, ale gromadźcie sobie skarby w niebie, bo gdzie jest twój skarb, tam będzie i twoje serce. Jezus nie zabrania ci posiadania rzeczy. Mówi, uważaj, gdzie zakotwiczysz swoje serce, ponieważ jeśli twoje serce jest zakotwiczone w tym, co masz, będziesz żył w wiecznym lęku. Konsumeryzm sprzedaje tożsamość, nie produkty. I oto jeden z największych trików współczesnego konsumeryzmu. Nie sprzedaje produktów, sprzedaje tożsamość. Myślisz, że kupujesz parę butów? Nie. Kupujesz iluzję czucia się pewnie. A najgorsze, płacisz drogo za coś, co już masz za darmo w Chrystusie. Ponieważ w Chrystusie jesteś już akceptowany, już kochany, już kompletny. W Polsce prawie 75% rodzin ma długi, a większość tych długów pochodzi z konsumpcji. Karty kredytowe na maksa z zakupami ratalnymi, które zamieniły się w lawinę. I wiesz, co za tym stoi? Przekonanie, że więcej jest lepsze. Ale nie potrzebujesz tego.
nigdy nie potrzebowałeś. Ewangelia Mateusza 6:33 oferuje rozwiązanie, ale szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystkie te rzeczy będą wam dodane. Wszystkie te rzeczy, wszystko, czego potrzebujesz. Nie wszystko, czego chcesz, ale wszystko, czego potrzebujesz. A różnica między tymi dwoma rzeczami jest ogromna, ponieważ kiedy szukasz najpierw Królestwa, Bóg dba o resztę, ale kiedy szukasz najpierw rzeczy, tracisz zarówno królestwo, jak i spokój. Moja osobista podróż puszczania. Sama przez to przeszłam. Przez lata myślałam, że potrzebuję więcej, więcej przestrzeni, więcej ubrań, więcej przedmiotów. Aż pewnego dnia zdałam sobie sprawę, jestem wyczerpana. Zmęczenie duszy, od utrzymywania, od organizowania, od chcenia. To wtedy zaczęłam puszczać. A puszczanie to nie tylko usuwanie rzeczy z domu, to usuwanie z serca przekonania, że potrzebujesz tego, aby być szczęśliwym. Psalm 46:10 szepcze prawdę. Uspokójcie się i poznajcie, że ja jestem Bogiem. Zatrzymaj się, oddychaj, ucisz się i rozpoznaj, że On jest Bogiem. Nie ty, nie twoje osiągnięcia. On. A kiedy się uspokoisz, kiedy przestaniesz biec, w końcu usłyszysz głos Boga mówiący: zawsze tu byłem. Izajasz 55:2 pyta: dlaczego wydajecie pieniądze na to, co nie jest chlebem? Bóg pyta: dlaczego wydajesz na to, co nie odżywia? Dlaczego wyczerpujesz swoją duszę, goniąc za tym, co nie wypełnia? To jak próba zaspokojenia głodu jedzeniem powietrza. Mój sobotni rytuał z finansami. Każdej soboty rano robię prosty rytuał. Przygotowuję kawę, siadam z notatnikiem i zapisuję wszystkie wydatki tygodnia. Pisanie ręką sprawia, że myślę, sprawia, że kwestionuję, sprawia, że widzę, gdzie wypływa nie tylko pieniądz, ale także cel. To dzięki temu nawyku nauczyłam się mieć spokojną relację z finansami. Psalm 90, 12 uczy nas. Naucz nas tak liczyć nasze dni, abyśmy uzyskali mądre serce. Licz dni, nie marnuj, nie żyj automatycznie, ale żyj świadomie, z celem, z mądrością. A to dotyczy również pieniędzy. Kiedy liczysz, kiedy zapisujesz, kiedy zwracasz uwagę, żyjesz mądrze. A mądrość przynosi spokój. Kiedy zaczynasz zapisywać każdy wydatek, budzisz się. Zauważasz, gdzie wypływa pieniądz i cel. A kiedy zatykasz te przecieki, w końcu oddychasz. Masz margines na oszczędzanie, dawanie i życie bez uduszenia. Każdy dobry dar pochodzi z góry. Jakuba 1:17 oświadcza: wszelki dobry dar i wszelkie doskonałe obdarowanie zstępuje z góry, od Ojca świateł. Wszystko, co naprawdę dobre w twoim życiu, nie przyszło z feedu sklepu internetowego. Przyszło od Boga.
Jako prezent. A kiedy to rozpoznasz, przestajesz szukać w niewłaściwym miejscu. Sekret ludzi w pokoju to nie posiadanie grubego konta. To posiadanie wolnego serca. Wolnego od porównywania, wolnego od lęku, wolnego od pośpiechu. A to się dzieje tylko wtedy, gdy rozpoznasz, już mam wszystko, czego potrzebuję. Mam powietrze w płucach, mam Boga, który mnie podtrzymuje. Mam dzisiaj. Wiesz, jaka jest różnica między osobą w pokoju a osobą lękliwą? To nie rozmiar konta bankowego, to rozmiar wdzięczności. Ludzie w pokoju dziękują za to, co mają. Ludzie lękliwi narzekają na to, czego nie mają. A ta różnica zmienia wszystko. Dziękuj w każdych okolicznościach. W pierwszym liście do Tesaloniczan 5:18 jest napisane: w każdych okolicznościach dziękujcie. W każdych. Ponieważ wdzięczność nie polega na posiadaniu wszystkiego doskonałego. Polega na rozpoznaniu, że nawet w niedoskonałości Bóg jest obecny. A kiedy Bóg jest obecny, masz wszystko. Pierwszy list do Tymoteusza 6, 6-8 mówi: ale pobożność z zadowoleniem jest wielkim zyskiem. Niczego bowiem nie wnieśliśmy na świat, ani niczego wynieść nie możemy. Jeśli zatem mamy żywność i odzienie, będziemy z tego zadowoleni. Żywność i odzienie to wszystko. Reszta jest dodatkiem. A kiedy żyjesz z tą mentalnością, przestajesz żyć, aby gromadzić i zaczynasz żyć, aby dziękować. Poradzisz sobie lepiej niż większość, gdy to zrozumiesz. Ponieważ podczas gdy wszyscy biegną, aby mieć więcej, wydają więcej, zadłużają się więcej, ty będziesz kultywować spokój. A prawdziwy spokój jest rzadką walutą. To bogactwo, którego nikt nie może ukraść. Ludzie zauważą i będziesz mógł świadczyć życiem, które oddycha lekkością. Wyróżnisz się potrzebując mniej. Wyróżnisz się nie dlatego, że będziesz miał więcej, ale dlatego, że będziesz potrzebować mniej. A w świecie desperacko starającym się zaimponować, będziesz w pokoju. To przyciągnie więcej uwagi niż jakakolwiek markowa odzież. Księga Przysłów 13:7 mówi: jest ktoś, kto udaje bogatego, a nic nie ma. Inny udaje ubogiego, a ma wielkie bogactwo. Możesz być pełen rzeczy i pusty spokoju, lub możesz mieć mało i być kompletnym. A druga opcja zawsze zostawi cię w przewadze. List do Hebrajczyków 13:5 przypomina nam: niech wasze obyczaje będą wolne od miłości do pieniędzy, zadowalając się tym, co macie, ponieważ powiedział: nie opuszczę cię, ani nie porzucę cię. Zauważ? Bóg mówi: jestem wystarczający, nie potrzebujesz niczego poza mną.
A kiedy to zstępuje z intelektu do serca, doświadczasz wolności, której świat nie zna. W ciszy i zaufaniu jest Twoja siła. Izajasz 30:15 zamyka słodyczą i prawdą. W nawróceniu i odpoczynku jest wasze zbawienie, w ciszy i zaufaniu jest wasza siła. W ciszy, w odpoczynku, w zaufaniu, nie w pośpiechu, nie w gromadzeniu, ale w ciszy, w celowej ciszy. W wyborze zatrzymania się i zaufania, że Bóg jest wystarczający. Więc jeśli jesteś zmęczony bieganiem, zmęczony chceniem, zmęczony tym, że nigdy nie czujesz, że masz wystarczająco, może nadszedł czas, aby się zatrzymać. Weź głęboki oddech, rozejrzyj się i rozpoznaj, już mam wszystko. Mam Chrystusa, mam życie, mam dzisiaj. To wystarcza. Jeśli ten film dotknął Twojego serca, zapisz się na kanał, zostaw łapkę w górę i włącz powiadomienia. Zbudujmy razem społeczność, która wybrała spokój zamiast pośpiechu, wdzięczność zamiast chciwości i obecność Boga zamiast posiadania. Podsumowując, już masz wszystko, czego potrzebujesz. Spokój nie jest w przyszłości, jest w rozpoznaniu, że Bóg jest wystarczający. Puść to, co nie służy. Kultywuj zadowolenie. Żyj z celem, nie zgromadzeniem. I ufaj, kiedy puszczasz, Bóg trzyma. Teraz pozwól, że zadam Ci pytanie. Gdybyś mógł podsumować to, czego się tu nauczyłeś, w jednym krótkim zdaniu, jakie by to było? Skomentuj poniżej, jeśli film Ci się podobał. Już mam wszystko, czego potrzebuję. Niech Bóg błogosławi Twój tydzień lekkością, jasnością i wielkim spokojem.